Cuda na kiju, no. Cuda na kiju. Oby nie na tym, co w dupie. Coś wam powiem w tajemnicy, bo taka refleksja mnie trochę dopadła. Mianowicie chodzi o to, że o edukację ogólnie, też szkoleniową, formalną. Chodzi mi o to, że uważam, że nawet na samych szkoleniach, no to tak jak trochę z mojej branży, bo nie będę się wymądrzał w czymś, w czym nie miałem pojęcia jako uczeń <laughs> i w ogóle. Ta branża szkoleniowa to wygląda moim zdaniem tak, jakby ktoś kij do dupy wsadził i to wszystko takie och, ach, no wiecie, takie niam, niam i że wszyscy tacy poważni, pełen profesjonalizm. A ja tak patrzę, to ja się cholera nie wpisuję w to w ogóle. No zważywszy na ten poprzedni filmik, wejdźcie sobie, jeżeli go nie widzieliście. No ja uważam, że szkolenia, rozwój, edukacja, w tym wypadku filmik dotyczył szkolenia Biznes od zera, że tu należy zluzować wszystko. Bo jaki jest sens prowadzenia biznesu, kiedy siedzi kij w tyłku i człowiek jest spięty cały czas? Jakie to ma przełożenie na klientów na przykład, kiedy nie wiem, prowadzisz restaurację, nie wiem, jakiś warsztat czy cokolwiek innego i chodzisz z kijem w dupie? No powiedz mi, no. Trzeba wyluzować. Ja tego też uczę, jak wyluzować na szkoleniu Biznes od zera. Cholera, tam jest tyle aspektów tego wszystkiego, ale to nie miało być szkolenie akurat, <laughs> filmik promujący to szkolenie, tylko tak sobie pomyślałem, mówię, jasna cholera, co się w tym światem porobiło? Czy to przypadkiem nie jest tak, że przez te nasze kije w dupie to doszliśmy tutaj, gdzie doszliśmy? Że zobaczcie, ja wiem, ale czy ten kij w dupie to nie siedzi u polityków najwięcej? Przecież oni to wszyscy taki och, ach. Nie można nawet przez ten kij w dupie, on jeden z drugim nie może wyjść i powiedzieć, no słuchajcie, spieprzyłem, prawda? Spieprzyłem, przepraszam was. Następnym razem postaram się lepiej. A tu jest problem, bo wszyscy są niewinni. Świat staje na głowie, a wszyscy są niewinni. A kij w dupie dalej siedzi. Siedzi tak głęboko, że zaraz przez gardło wyjdzie. No i nie dziwo, że pewne słowa nie przechodzą przez gardło. No skoro kij od dupy strony sterczy, no to jak to ma przejść? Dlatego zastanawiałem się wiele, bo ja szkoleniowcem jestem już od wielu, wielu lat i wnioski moje z tego są takie. Ja uparcie dążę do tego, żeby <laughs> może głupio zabrzmi, ale żeby nie być profesjonalistą w tym rozumieniu tych słów, wiecie, no tych O których przed chwilą powiedziałem. Ja uważam, że moje szkolenia, proszę bardzo, na luźno, na więcej się nauczysz ode mnie, jeżeli zechcesz się czegoś nauczyć, wtedy, kiedy będzie luz, kiedy jest fajnie, a nie wtedy, kiedy siedzisz na krzesełku i modlisz się, żebym na ciebie nie spojrzał i nie zapytał ciebie jak w szkole. Pamiętasz coś? Powiedz, co powtórzyłem. No nie, kompletnie mi nie o to chodzi. Taka refleksja mnie dopadła. Zapraszam Was do obejrzenia tego poprzedniego wideo. Bo naprawdę, no cuda po prostu. Nie wiem, nie wiem. Cuda na kiju. No. Cuda na kiju. Oby nie na tym, co w dupie. Trzymajcie się.